Siemano, maneczko, z tej strony Paulina i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Bluey.
Hello!
No i dzisiaj jestem ja z Rainbow Friends. Bluey akurat uwielbia chyba Rainbow... No co mnie popychasz? Bluey chyba uwielbia Rainbow Friends, więc lubisz Rainbow Friends?
Uwielbiam, tylko jest problem, bo mi się skin trochę zepsuł.
No i się trochę skin zepsuł, bo dzisiaj jest u mnie, a na komputerze jest o wiele łatwiej jej grać, bo jest Bluey na komputerze. No ale dobra.
Ale kto by tam to chciał wiedzieć, zaczynamy rozgrywkę! Ale najpierw chcę sprawdzić, czy działa ten sposób.
Yeah! Jaki sposób?
Załóż karton.
A. O nie, nie zdążyłam! A którym to przyciskiem to trzeba? Bo już nie pamiętam.
Też nie pamiętam.
A, chyba B, tak?
Tak, B, B, B.
B.
B, B.
Spamie.
Nie no, nie umiem beczeć.
B. A ja umiem? O, pomi, pomi, pomi. Widzisz to, Bluey?
I co?
Widzisz to? Co tutaj jest?
No.
Dopiero 9 osób. 10 osób. No czemu 13? Było 14.
O, mogę już zalosować skina. Losuję, losuję, losuję.
A, ja mam mało pieniążków.
Błagam, że coś fajnego. No nie.
O, to kupię sobie ten.
No nie, dostałam coś.
A, ja mam, zobaczcie, ja mam legendarny, bo akurat za pierwszym razem mi się wylosował, więc będzie fajnie, będzie fajnie.
Ej! Raz, dwa, trzy, trzy, cztery.
Ja mogę jeszcze tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć czy sześć?
O co chodzi? Ale o co chodzi?
No jaki karton? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie, no to niech widzowie zadecydują. W komentarzach oczywiście, napiszcie.
No ale ty musisz na początek wybrać, a potem widzowie, którzy zostawią komentarz i doczepią serduszko, to wtedy wybierzemy jego opcję. A ty mów teraz swoją. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć czy sześć?
6.
Sześć?
Mhm.
No to czekaj, jaki to był? Mhm. Czyli wybrałaś jakiś słaby dosyć.
No to 6, 6, 6.
No nie, bo sześć to był ten słaby.
Serio?
Tak.
A 4?
Nie możesz zmieniać.
Nie, ja mówiłam 4.
Nie, mówię sześć.
What? Dobra, i tak sprawdzimy na filmie.
Czemu ja mam aż taką kamerę? Dobra, ja muszę uważać.
Kurde, ja się tu zacinam. Dlaczego Rainbow Friends mi to robią?
Dobra. Dzisiaj mam taki karton. Ech. Oj, będzie trudno.
O! Blue mnie prawie zeżarł. Nie, dedłam.
No już od razu?
No bo Blue akurat wszedł w moją stronę.
Ach.
Za chwilę wracamy, widzowie.
Dobra, widzowie, serwis nam się jakoś zepsuł, więc zaczynamy od nowa, bo nas wywaliło z gry, no. No niestety, więc...
Nie, ja dedłam, a Paulinę wywaliło z serweru.
No, bo jakieś urządy tam czy coś. Nie czytam, bo nie chce mi się.
Nie chce mi się.
A skąd wiedziałaś?
Nie wiem.
Idziemy w tan, idziemy w tan.
Czekaj, co? Ej, co jest na ustawieniach?
To ja. No wypadł, dziewczyno! Nie. O, już jest 7 zagłosowanych.
O, jak nie skipnęłam.
Co?
Nie skipnęłam, że się dobra. Dobra.
Ostatnia osoba!
A co ostatnio?
No, żeby skipowała.
Nie.
A ty...
Wiesz co, może A, dobra.
<gasps>
Już chciałam powiedzieć, żeby widzów skrócić to.
Aha. Żebyśmy czekali.
Ja idę w tamtą.
Ja też idę w tamto.
No weź, daj mi też tutaj.
Co jest? No nie!
Dedłaś?
Nie? To ktoś to jest. B! Jezu! A green ty masz, o Jezu!
Nagrywasz?
No oczywiście, że tak.
Nie, bo tak cisza przed chwilą była. Bo widzowie się nie odzywają, to ich wina, że dedłam wcześniej. Kurde, no, Blue!
Widzowie, nie mówcie tego Bluey, ale to ja zrobiłam. Co, Bluey?
Co?
Nic, nic.
No właśnie.
Dobra, nie jestem taka tiruriru. Jednak jestem tiruriru. O!
Dedłaś?
Nie. A nie widzisz tu na górze? Stich.
No nie, bo tak było napisane? Stigl.
Nie, było Stich.
A. No czemu ja?
Nie, może tam nie pójdźmy. Ale co?
No czemu dedłam?
No znów?
No!
No jasny gwint. Co ty wyprawiasz?
No Jezu, na iPadach ciężko się gra.
Nie moja wina.
<gasps> Do karuzeli weszłam.
No i musimy od nowa.
Dem, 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 dem. Chociaż daj mi się pobawić.
Nie.
Dem, dem. Dem, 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 dem.
Ej, ta kolejka dostała drgawki.
Kurczaki!
A jeśli ktoś jest ciekawy, dlaczego akurat nazywam się Bluey, a nie Blue, i to jest ciekawostka, ponieważ znając mnie, powiem to pewnie w różnych odcinkach, że ja uwielbiam po prostu Blue. I ja chciałam być damską wersją, a zaczęliśmy się bawić i no brakowało nam takich no ksywek. I sobie wymyśliłam, że skoro jest youtuber Bluek, to ja mogę być Bluey. I tak się wzięła moja ksywka.
Okej, ale teraz już przejdźmy do tematu, że zbieramy gaśnicę. Gdzie jesteś?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, Niku.
Ty!
O, pterodzio!
Jak to pterodzio?
No pterodzio mnie złapał.
Co?
Zobacz, zobacz.
O, widzę, widzę!
Niku, Niku, you can for me, Niku. Latam, latam, you can for me, hi, hi.
Gdzie to jest?
Latam, latam, ja tam jak samo, ja.
Pterodaktyl!
<laughs> Tu jak samolot.
Pterodaktyl, jaki fajny!
Ej, spotykamy się przy tym młynie.
Już idę. Proszę, żeby tam nie był blue albo green. Ale najbardziej nienawidzę blue.
Ej, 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 co to za przemoc?
Ale nie tego, co jest?
Słowna.
Spadła!
Co się stało?
Gdzie jesteś? Bo mnie to już...
Mówiłam przy innym młynie, ale niech ci będzie.
Jaki młynie? To jest twój młyn, Blue.
Gdzie ty jest? A, faktycznie, dobra, chodź.
Ja na górze. A jaki jest jeszcze tu młyn?
Chodź, pokażę ci.
Ui.
Ja sobie ja mam, bo to jest diabelski młyn, a ja mówiłam przy młynie, nie diabelskim młynie.
Nie!
No, pokażę ci.
Pterodactyl, pterodactyl. Where are you?
No. A. Idzie do teatru.
Teatru?
Mhm.
Gdzie tu jest teatr?
O no nie, no znowu pterodzio mnie złapał.
Nie, powinnaś...
La, it's rain in taco.
Taco. Roman the sky.
Bonnet the sky, taco.
Taco. <laughs> Ja jestem w dziurze.
Ej!
Co?
Teraz idź na... Zobacz, co zrobiłam, Paulina.
Co?
No chodź, zobacz. Ja lewituję.
To właśnie zrobiłaś?
Czekaj.
Nie.
No ale ty jesteś, teraz nam nie pomożesz.
Degustacja jama.
Bluey się pomyliła i powiedziała, zostało 6 baterii.
No przed chwilą było 6!
Ale 6 baterii czy gaśnicy?
No. A.
Only green, only Grinch. O, to jest Grinch. Cześć Grinch, piąteczka.
A jeśli ktoś jest ciekawy, co znajduje się pod mapą, to zapraszam do mojej kamerki.
Czego ty chcesz, pterodaktyl? No niestety Bluey jej się nie udało no, nagrać oczywiście, bo poszło.
Nie umiem nagrywać. To jest moja odpowiedź na wszystkie pytania.
A ja specjalnie zrobiłam tak, żeby... No bo ja uwielbiam nagrywać tak jakby. No i
Ale jaki ładny ten Pikachu.
tak chciałam być youtuberką, że po prostu zostałam youtuberką. Nie. Co by... Ale ty nie chrap! Nie chrap! Bo świnia chrapi! O, dobra, już. A cię zaraz walę. Czy mam wstać z krzesła i cię udusić? O, tak powiem, lepiej.
O Matulu! O Matulu!
Czemu jak na kucaka jestem?
Degustacja jama, degustasus.
Ja nic nie słyszę, więc widzowie, pamiętajcie, że ja nic nie słyszę.
Ej, tutaj są trzy główki! O nie, już nie ma. Ej, ktoś główkę Reda zabrał.
Ej, no, faktycznie.
A to
Jest za mną. Ty, jak idziemy po prostu jak nie wiem.
Jak? Pim, pim, pim.
Czy tutaj jest Blue?
Gdzie?
Tam, gdzie poszłaś?
Nie.
Okej. Ale zaraz powinien być. Nie, ja tam nie idę.
Purpurowa główka.
Idę tu.
No nie, ten pterodaktyl.
Jaki pterodaktyl?
Goni mnie pterodaktyl.
Ty tu Czego nie mogę?
Widzisz to? O! Czemu ta główka lewituje?
Pamiętajcie,
Ale na to się przelecę za fryką.
o, za mną był Blue. Ale dobra. Może zróbmy tak.
Co ty tam mówisz?
Nic.
Znowu obskamowałam grę.
Zobaczcie, ja zrobię tak, że po prostu.
Czekaj, puszczam ci Lukis do namiotu. O nie. Gdzie jest Lukis?
A, co?
Nie mów, że ja zbagowałam Lukis.
Dobra.
Błagam, żeby okazało się, że jednak to Lukis nie zniknęło.
Ale o co chodzi?
Bo ja skoczyłam na próg i puściłam Lukis. Nie? I wyobraź sobie, że ono zniknęło.
Gusta zajęta, le gusta sto. Co?
One zniknęło.
Zniknęło?
No! Co ty tam mówisz?
Nic nie mówię. Śpiewam. A co, nie można śpiewać?
O! Green. Nie można, bo green jest.
Czy mogę?
La, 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 la.
Ja chcę! Jakie słodkie!
Pomocy.
Nie, widzowie, muszę to zebrać na ten karton.
Kurde, nie!
Czemu?
Dedłam!
Co? Przecież byłaś poza mapą.
Znaczy... Nie byłam poza mapą.
No to po co mnie kłamiesz?
No nie byłam, bo Luki zniknęło i spadłam.
A ja się witam już w następnym odcinku.
Pa, pa!
Na razie!